340 filmów, w tym 180 pełnometrażowych. Miłośnicy kina z niecierpliwością czekają na kolejną edycję festiwalu T-Mobile Nowe Horyzonty.
W tym roku zaczynamy 24 lipca, kończymy 3 sierpnia, czyli całe 11 dni.
Sprzedaż biletów na poszczególne seanse ruszy 9 lipca, ale już teraz za pośrednictwem strony www.nowehoryzonty.pl można kupować karnety festiwalowe oraz bilety na pokazy specjalne, na których zobaczymy.
20 tysięcy dni na ziemi to jest dokument brytyjski o bardzo wyrazistej gwieździe rocka, o Nicku Cave'ie. Poza tym zapraszamy na również pokazy specjalne filmu Porwanie Michela Houellebecqa, czyli film, który pokazuje zaplecze tego, jak to fikcyjne porwanie Michela Houellebecqa w ubiegłym roku wyglądało.
Ważnym festiwalowym wydarzeniem będzie pokaz polskiego filmu Huba.
To jest najnowszy film Anki Wilhelma Sasnali, który miał premierę na Berlinale i do tej pory nie był w Polsce pokazywany. Na festiwalu odbędzie się właśnie polska premiera filmu.
Pełny program festiwalu pojawi się na stronie www.nowehoryzonty.pl 2 lipca.